I tutaj mamy początek tej ulicy, o której wam kiedyś mówiłem, najbardziej zadbana. O, wyszedł jakiś kot, mieszkaniec. Kici, kici, kici. A może przyjdzie nawet. Warsztacik samochodowy. Tu są jeden z nielicznych tych domów, e, co, że tak powiem, się trzymają jakoś jeszcze i możliwe są do zamieszkania. To całe całe kiedyś w domach. No ale tutaj mamy to, co mamy. Taka tabliczka oczywiście zakaz parkowania. Nie wiem dlaczego. Kot ma na, na nas wszystkich ogon wypięty prawie. Dobra, druga tabliczka. Tu kiedyś się szło do y, takiego <clears throat> ośrodka zdrowia. W tej chwili to już wszystko pozamykane. To jest następny plac, gdzie kiedyś był dom. Tego nie ma. Po prostu zapadł się pod ziemię. To są takie właśnie uroki Pabianic. Tu można filmy nagrywać oczywiście. O, chyba wejście. Idziemy tam dalej. Tu jest też, też było coś, jest wejście, jest nawet yy, bruk. Przed, nie wiem, stu lat, może więcej. No i jest teraz, zresztą zobaczymy tutaj jeszcze, jak to wygląda. Teraz wszystko zaczyna się zielenić, to trochę przykrywa ten syf i, i brud.
Tak to wszystko ładnie wygląda. Jeszcze teraz jest mało zielone. Tu mamy tak zwaną cywilizację, czyli śmieci. Standard w tych rejonach. Nikt nic nie wyrzuca, nie, nie odprowadza śmieci, nie płaci. To najlepiej wypierdolić wszystko tak. Tam jakieś, jakieś krzesełeczko. Oponka. I z daleka zakłady chemiczne Polfy. Byłej Polfy. <clears throat> Ja pójdę sobie teraz tutaj. Zobaczymy, jak to, to wygląda podwórko z drugiej strony. Tutaj mamy taką gałązkę, która się upierdoliła z, z drzewka i zatrzymała się na płocie. Tam tak wygląda podwóreczko. I ten dom, który jeszcze pokażę wam z przodu, jak wygląda. Może coś tam zobaczymy. Jak to wszystko ładnie wygląda. Niespodzianka na koniec. Może jeden plus jest tego mieszkania to, że świeże powietrze jest. Że w Pabianicach nie jest tak źle, bo to sama wiocha i tak i tak. To jest brama, do którą ja sam nie wiem, co tam jest. Nie mam pojęcia. Jak to wygląda. Musiał być kiedyś jakiś budynek, bo są jeszcze okna zamurowane, jakieś, jakieś szczeliny porobione, nie wiem. Chyba do obrony, to mur obronny jakiś był chyba. Tak mi się wydaje. Tu wychodzę z powrotem na tą ulicę, co byłem. Bo tutaj też budynek był na początku, ale oczywiście zniknął już dawno. Żeby nie było, tu nie ma jakichś tam cudów. Tylko po prostu dwudziesty pierwszy wiek w Pabianicach wygląda jak dziewiętnasty. O, i mamy kota. Mamy kotka. Kotek, daj no, uśmiech. Mamy kocura. Kić, kić, kić. Który się wygrzewa w słońcu. Kić, kić, kić. I właśnie uciekł. Tylko dupę było widać.
To jest z drugiej strony ten dom. Od, od podwórka. Dom ma, nie wiem, ponad sto lat. Tu jeszcze ludzie mieszkają. I autentycznie mieszkają. Nawet okna są czyste. A tutaj jest niespodzianka. Domeczek się wali. Taki sobie po prostu, widzicie, ładny komin, który yy, troszeczkę stracił na równowadze. No i tutaj troszeczkę okienko też straciło. Kurwa, pierdolę. Widzieliście, dotykam, wszystko się wali. Jest zbudowane z takich pali, czy tam pół, jak to się to nazywa. Wszystko niestety jest w stanie agonalnym. Nawet kurwa nie wiem, co tam jest w środku. Może coś tam dojrzę. No i tak to wygląda. No to mówię, tu domek normalnie, klamka. Tu jeszcze okna są, to chociaż też się wszystko chyba wali. Może coś tam yy, za kiksą w środku. Tu też był dom. W tym miejscu. Drewniany, taki jak tamten. I też yy, zaginął w akcji. Czyli się rozłożył na czynniki pierwsze. Kurwa, wiatr jebany. Kurwa no. Dobry.
Dobry.
Tu macie płot od podwórka, podwórko, to jest zaniedbane tutaj słupki pancerne i siatka z drugiej strony. Ktoś pomylił strony chyba, zakładanie tych siatek albo słupków. Nie wiem, może ktoś po niemiecku myślał, Niemcy wszystko robią odwrotnie. Jak liczą, tak i wszystko. To plac zabaw to jest taka... No plac zabaw to jest kilo śmiechu, no ale jest. Płot zarwany. Tu też budynki były kiedyś. Wszędzie tu były budynki. To było wszystko za... zamieszkałe, każdy plac. To nie było takie jak teraz. A tam macie no, tutaj jakieś fabryka, coś. Tutaj taka ciekawostka. Czy tu jest o tyle fajnie latem, że jest cisza z jednej strony. Tu kiedyś to była jedna z najgorszych dzielnic. Już nie chodzi o wygląd, tylko o ludzi. A tu mamy ciekawostkę. Balkon podparty płytą O S B i beleczkami. I to... Yy, no, i to... Kurwa, uciekło mi. I to... Jak ten balkon pierdolnie, to ma ta płyta O S B i te listewki mają zatrzymać ten balkon. Zastanawiam się trochę, jak to ma wyglądać. No ale nic. Proponuję nie, prze-, nie podchodzić tu pod to, ani przechodzić pod tym. To tak mniej więcej. Teraz idę tam prosto, jak ten znak. Pokażę wam dalej, jak to wszystko wygląda. Tu się nic nie zmieniło. To jest następny dom. Widzicie, jak on wygląda. Tu tam coś jeszcze było, tylko się zburzyło i coś postawili nowego. Tutaj był też yy, plac, też był dom i też go nie ma. <clears throat> Tam u góry już nikt nie mieszka. I pewnie i dół też, jak, jak tu starzy ludzie mogą mieszkać. Chociaż, chociaż dach jest zrobiony. I ktoś to trochę lepił. No ale mieszkanie jest opuszczone. Jest tragiczne. Nie wiem, jak tu to, to wygląda. No tak, no na dole ktoś mieszka, u góry nie mieszka. A nie. Chyba dwie, chyba dwa okna są już wyremontowane, te mieszkania. No.
Tak to już bywa. Dobra. Wam pokażę tutaj. <clears throat> Tu bez kitu kiedyś tędy prowadzano <laughs> no, krowy. I było takie miejsce, łąki takie były. Ala łąki, nie, nic tu nie było i tu wypas był tych krów. Tak to tutaj wygląda. <clears throat> Ten budynek, nie wiem co za budynek jest, po prostu jakiś tam stoi. Tak to wygląda to podwórko. Nie chcę nikogo tam, bo są ludzie, nie będę ich brał na kamerkę. Tu kiedyś były łąki. Znaczy tutaj są łąki, tylko to jest zarośnięte w tej chwili. No i ktoś grusz wypierdala. Dalej jest Polfa. I tak to wygląda tutaj. To są Pabianice. Może niekiedy ciężko uwierzyć, ale taka prawda. Tu chyba elektro, ta podstacja była kiedyś. Bo widzę te izolatory jeszcze dyndają. Elektrownia jest bogata, więc po co to sprzątać? Tam ktoś zapierdziela, ciekawe po co. Drzwi są zamknięte, nie wejdzie się tutaj. Nie wiem jak. Dobra, i to tak to wygląda. Dobra, łapiemy od tej strony, czyli wychodzę z powrotem. Opieku. Dojdę do końca ulicy i skręcam w lewo. Tutaj jest <clears throat> przystanek dla pijących. Słup, który ma ileś lat. Dobra miejscówka na chlanie. O, spokój, cisza. No, jestem już na tej ulicy. Skręcam w lewo.
I idę w tamtą stronę prosto. Tu troszeczkę cywilizacji. Asfalt kiedyś położyli, wam powiem tak, ani się nie zapadają studzienki, ani nie pęka asfalt. No ale oczywiście asfalt nie był kładziony jakoś teraz, tylko był kładziony jakoś ćwierć wieku temu, powiedzmy, czyli dwadzieścia pięć lat, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj troszeczkę są domy zadbane, ale to są, dużo domów jest prywatnych. Jak były romowskie, no to zgliszcze tak jak tam na początku były. To będzie mała niespodzianka. To mamy pana, który jest przedstawicielem takich miejscowych już emerytów. A tutaj jest dom, który wcześniej nagrywałem i nawet był puszczony już film na kanale u mnie. Robi się zieloniutko. Nawet nie zauważyłem wcześniej, że tutaj są krzaczki jak w dederówku. Rosną w domku sobie. Pewnie tam nakuptane przez ptaszki, dlatego to wszystko daje radę. I na dachu, i na drugim piętrze. Na parterze jeszcze nie ma, ale to tylko kwestia czasu. Jakieś krzaczki zielone też. Domek będzie ładnie wyglądał, bo zniknie w zieleninie. Fajnie jest, wszystko na zielono zaczyna się yy, rodzić. Listki, wszystko. Dalej mamy też w miarę zadbane te domy. <clears throat> Ludzie na początku lat dziewięćdziesiątych do dwutysięcznego tak próbowali coś z tym zrobić. Tamten dom chyba jednak ten duży jest niezadbany. Ktoś mieszka, ale to romowski pewnie. No to już wiecie, ciężej, troszeczkę za duże koszta. No ale dzisiaj przedmowy nie będzie. Może następnym razem pojadę w jedno miejsce nad wodę. To ja tam parę rzeczy pokażę, bo teraz się troszeczkę cieplej robi, wygodniej się nagrywa. No to tam może tam przedmowę jakąś tam zrobię. To jest dom dziecka, tak zwany bidul po naszemu.
Odnowiony jakoś tam wygląda. Tutaj w tej chwili no to jest ulica zajebiście już odnowiona. E, zrobiona, aczkolwiek bez wylotu, hurtownie. <clears throat> Dalej jest wjazd do Polfy. Jakieś garaże czy coś pobudowane, też chyba to było odkupione, bo to tereny były kiedyś jakiejś fabryki. Tu kiedyś ktoś sobie hodował trawkę w ilościach nadliczbowych. To też jakby drugi, druga część tego zakładu, zdaje się. No tu ktoś zgubił szybkę na bogato. W tej chwili zakłady chemiczne nazywają się Adamed. Jakimś tam dziwnym cudem kupione. Dalej to elektrociepłownia, komin od elektrociepłowni. Tam jest. No i koniec. No, dom jakiś, ktoś tam sobie coś kupił, jakiś dom albo wybudował, albo ktoś tam jeszcze. No i to jest wszystko, to co wam więcej mogę pokazać tutaj. Drogi, drogi, bez wylotu drogi. Zamknięte przez zakłady. Dobra, zobaczymy, co tu jeszcze jest. Kurwa, może tu nic nie ma. No, chyba tak. No, no, no. Coś widzę ciekawego. Może? Może. I będzie można może coś odwiedzić. Chociaż jest zamknięte, ale to nie znaczy, że nie można. Tak? No. Zawsze mogę kogoś powiedzieć, żeby mi otworzył te drzwi, nie? No ktoś się spróbował coś odkręcać, tylko mu chyba chuja szło. Jeszcze gwoździkami chyba zaklepane. No. Nie wiem, co to było. Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Wszystko w praniu się okaże. No i tak. Dzisiaj poniedziałek. Kto tam się wodą lał, to się polał. Kto perfumami, to perfumami. Ja na razie powolutku kończę. Wychodzę z tej ulicy. Jutro normalne obowiązki.
I nawet jak nie będę miał, powiem wam tak, donate'ów, bo nie wiem, czy uda się mi to wszystko zrobić, to i tak zrobię chyba streama. A jakbyście mogli, jakby ktoś mógł do mnie napisać, może gdzieś tu niedaleko, w okolicy Łodzi, ja dojadę, to dajcie mi znać, kto, może ktoś was, z waszych znajomych, gdzieś jakiś informatyk, ktoś, kto ma pojęcie o O B S-ie, jak to wszystko podłączyć, płatności, donaty. Chętnie pojadę, zobaczę, jak to będzie, zapłacę, bo nie chcę nic za darmo, ale bym szybciej to zrobił, no i wtedy byłoby jeszcze lepiej. Także będziecie mogli, piszcie w komentarzach. Chętnie skorzystam z waszej pomocy. Trzymajcie się, pozdrowienia. Kret pozdrawia ten wolny dzień. Na razie i wszystkiego najlepszego.